Ukłony w stronę zarządu pierwszego. Minęło 11 lat. Pomysł utworzenia Uniwersytetu w Makowie Podhalańskim spotkał się z różnymi emocjami. Jedni zaciekawili się, drudzy zdziwili, jeszcze inni byli co najmniej zaskoczeni.
Śląskich i zatrzymaliśmy się pod planetarium, czyli obserwatorium astronomicznym imieniem Mikołaja Kopernika.
Etap. Także z wielką radością witam, przepraszam, widzę Państwa, a teraz kochana gospodyni, chodź tutaj do mnie, bo zacznie się jeszcze ten ostatni etap, tam już Panie pięknie wystrojone, stoicie się, chodźcie tu, chodźcie, bo koło gospodyń Białka teraz nas przeniesie w ten świat swoich doświadczeń, muzyki, piosenek i tym sfinalizujemy dzisiejsze spotkanie. No oczywiście potem będą słodkości.